Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich w kolejnym odcinku The Last of Us. Poznaliśmy już Ellie. Musimy ją odholować w konkretny, w konkretne miejsce w mieście, ale jak się to już domyślamy, to takie łatwe nie będzie. Na co tam się patrzysz? Co? Pogoda zacna. Tam się światło pali. Mm, wcale was nie widać, ale tutaj widać, że... A, w co drugim się pali. W ogóle dużo się pali. Ludzie siedzą w domach. A, to dobra, okej. Myślałem, że się tam kitramy. No nic. A zapraszam na odcinek. Zobaczymy, co ma Tess do powiedzenia.
Nie uważasz, że to trochę dziwne, że zlecili nam tę robotę?
Marlene chciała sama przeszmuglować małą, ale sytuacja zmusiła ją do wybrania nas. Straciła dużo ludzi, nie miała wyboru.
Mam nadzieję, że ktoś z nich żyje i nam zapłaci.
Na pewno.
Okej, mała idzie po środku. Tess idzie przodem, Joel idzie tyłem. Nie powinno być trochę na odwrót, ale dobra, niech ona prowadzi. O, goddammit, winda. Muszę włączyć agregat. Mhm. Okej. Na razie się... Na razie poznaję te mechaniki, bo naprawdę mało pamiętam mechanik, ale historia jest... Nie da się zapomnieć. To trzeba mieć chyba...
Kto będzie tam na nas czekał?
Ponoć grupa świetlików przyszła po nią aż z innego miasta. Dziewczyna musi być kimś ważnym. Kim ty właściwie jesteś? Córką jakiejś szychy czy coś takiego?
Coś w tym rodzaju. E, ile to jeszcze potrwa?
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, za kilka godzin dotrzemy na miejsce. Ellie, jak tylko stąd wyjdziemy, masz się nas słuchać i nie oddalać.
Tak, oczywiście.
Jak już chciałem wspomnieć wcześniej, żeby zapomnieć tą historię, żeby zapomnieć tej w ogóle historii, to trzeba mieć chyba Alzheimera. Plan miasta. Nie, a dlaczego? Odłóż. A, wziął to. No bo właśnie chciałem powiedzieć, a może ja te chcę wziąć. Ja te, ja te chcę wziąć właśnie. Gdzie jest Ellie? Tutaj, dobra.
Już się nie oddali. A to nie zarodniki? Ja to bym spał w tej masce tutaj, jak ja bym żył tutaj z nimi razem. Ja bym żył w tej masce, jadł w tej masce, srał w tej masce, bym wszystko robił w tej masce.
Czekaj, patrol przed nami. Dobra, możemy iść, wychodź. Chodź, mała. Patrz pod nogi.
Okej. Czyli co, unikamy. Uch, aż mieciarki przechodzą, to jest... To jest tak porobione, fajnie, tak nawet realistycznie.
Ten deszcz nam nie pomaga.
O rany. Wyszłam na zewnątrz.
Ja zadowolona, że wyszła na zewnątrz. Ja naprawdę, jak już wspomniałem wcześniej, mam bardzo małe wymagania.
Tędy.
Jak to tędy? Znowu poszedłem tam, gdzie miałem pójść. Chciałem zobaczyć, co tam jest. O, tu nic nie ma, fajnie, fajnie. Dobra, no to okej. No trzeba zbierać te znajdźki. Czyli znajdźki to mnie mało nic nie interesują. O! Kur...
Tylko bez numerów.
Ruchy.
Odwróć się, na kolana. Sprawdź ich, złożę raport.
Jasne. Ręce na głowę.
Tu Ramirez z dwunastego. Przejęliśmy trzech włóczęgów. Przyjęłam.
Puść nas. Zobaczysz, że nie pożałujesz.
Zamknij się. Weź tego gówna.
Mhm.
Za ile będą?
Parę minut.
Dobra, dobra.
Mhm.
Wybacz! O kurwa! Myślałam, że tylko ich obezwładnimy albo coś. O kurwa.
Patrz.
Upsik.
Chryste Panie. Marlene o tym wiedziała? Po cholerę szmuglujemy zarażone dziecko.
Nie jestem zarażona.
Nie? Skaner kłamie?
Mogę to wyjaśnić.
No to lepiej się z tym pośpiesz.
Popatrzcie.
Nie obchodzi mnie, jak się zaraziłaś.
To ma trzy tygodnie.
Przemiana następuje w dwa dni, więc przestań pieprzyć.
Ma trzy tygodnie. Przysięgam. Czemu by was wystawiała?
Przekoks.
Nie kupuję tego. O cholera. Tess. Chodu. Chodu!
Trochę, trochę, szybko!
A dlaczego Joel nie podniósł broni? Wysiedli.
O cholera!
Dwóch martwych mundurowych. Powtarzam, dwie ofiary w sektorze dwunastym.
Za mną. Szybko.
Prośba o natychmiastowe wsparcie.
Cholera.
No i już.
Zaraz będzie tu cała banda.
Strefa pozamykana.
Okej, Ellie. Na mój sygnał biegniemy. Sygnał.
Czym się biegało?
Uciekamy.
Aha, tym. Hej, co za popieprzone sterowanie.
Okej. Teraz. W nogi.
Dobra, lecimy za nimi. Tutaj... Mhm, wibrowała.
Trzymaj się z dala od tych śladów.
Wibrował, wibrował, ym, pad wibrowała. You know. Magiczna flet.
Ellie, znowu musimy pobiec. Gotowa?
Jasne.
Ej, a na Joela to już nikt nie, po, nikt nie poczeka. Patrzcie, fale. Jak, jak, przy, jak, jak Ellie przebiegła. Super. O, przekoks.
Żołnierze, tak.
Widzę ich, widzę ich.
Musieli się przedostać! Sprawdzić okopy!
Trzymajcie się z tyłu.
Nic tutaj nie widzę. Do odwołania rozkazów szukamy dalej.
Nie dajcie się zauważyć.
Chodź, mała. Trzymajcie Joela.
Dobra, można było pójść prawą i lewą stroną. Aha, i są jeszcze rurki.
Hej, widzisz to? Widzisz coś?
Czysto. U ciebie?
No, idź świecić gdzie indziej.
Na razie w porządku.
Dobra, dołem idę.
Okej.
Czyli w sensie kolej drugą stroną. Tu se poświeć. Dobra, idź świecić gdzie indziej. Teraz tamten. Tutaj jest kilka dróg, yy, ale i tak mam wrażenie, że mnie sporo mija. Aha, dobra, tam były znajdźki, dobra. No właśnie, o tym mówiłem, już bym sobie poszedł, nie? Buforowanie pięćdziesiąt osiem. No chodźcie, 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 chodźcie. Na górę.
Słyszę ich przed nami.
Wibruje pad, czyli co, niebezpieczeństwo?
Niedługo z nimi skończymy.
Co za popieprzeni ludzie. Może go jakoś złapać i dziabnąć. Tam jest ich dwóch, ale tutaj się nie da przejść. No to na górę. Zobaczymy, co jest tu.
Zostawmy ich klikaczy.
<gasps> Klikacze. Co, że tu? Że już? Jakiś gabinet dentystyczny? Czy to wszystko się tak pozawalało? Nie wiadomo od czego.
Możemy przejść tędy.
Prze- o, przeskoczy. Czyli jak przeskoczy, to musi tutaj coś być. Taśma. Mogę już zrobić coś? Mogę zrobić... Hmm. A zrobię. To i tak mi nic nie da. Okej. Przyda się. O, klikacze można chyba rozwalić tylko i wyłącznie nożem po cichu. No fakt. Nic nie słychać.
Tędy.
Okej, idziemy. Chodź, Ellie. Okej.
Dobra. Oho, idą. Patrolieren. Utniemy to.
Słyszałeś ten dźwięk? Też to słyszałem. Oczy dookoła głowy. Tak jest, ruszajmy. O kurwa, tam, coś widziałem. Pokaż się!
O cholera. Są znowu w środku.
Tak, też to słyszałem. Zachować czujność!
Okej.
Dobra, przyszliśmy. To trzeba było zrobić na raz. Na szybkości. Nie zwlekać. Nie ma nic do podniesienia. Czysto, czysto. No teraz to już czysto. Możecie sobie sprawdzać do łoporu.
Tess, wiesz gdzie iść?
A, straciłam orientację.
Czekajcie. Zobaczmy, dokąd prowadzi.
Chyba czysto.
Tak, to się przyda. Trzymaj się blisko.
Przynajmniej już nie mokniemy.
Jak sytuacja?
Myślę, że tędy się przeciśniemy.
Trzeba było po poruszać latarką. No to jest taka gierka, że po prostu łapa. To będę do ostatniego chyba odcinka mówił. Po prostu cisza, pełne skupienie. O.
Cholera. Kolejni żołnierze.
Cel wciąż na wolności!
Koniec poszukiwań, wracamy do sektora jedenastego.
Chowamy się.
Chyba nas nie widzą.
Dobra.
Przyjąłem. Do wozu!
Wracajcie do sektora jedenastego, won.
Nie wychodźcie z cienia.
No tu już chyba ich nie ma, bo oni wrócili do sektora jedenastego, nie?
Dobra.
Okej. Okay. O, tu coś jest.
Jesteśmy bezpieczni?
O, pistoletowy Max.
Nie, wciąż się tu kręcą. Poczekaj, złap oddech.
Nie chcesz się przekimać?
Joel, zobacz, czy jest tu coś, co nam się przyda.
No, noży nożyczki były.
Jasne, szefie.
Nie, i śrubki. Śrubki. Lista to jest, a to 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 było. Broszura wojskowa. Czyli to jest coś o zarażonych, jak, ma, jak się zarażają. Mapa strefy kwarantanny, tak? Robert skreślony, dziękuję. Duncan, Military Quarters, Area dwa, Area pięć. Okej, tutaj mamy strefy pozamknięte, dobra, okej. Okay. O, i nic. Fajnie. Dobrze jest zrobić z nadzieję. Chlip, chlip. Dobra, idziemy.
Tess, tutaj. Pójdziemy tą rurą. Możemy przejść tędy.
Śmietki. Właśnie tak sobie ostatnio...
Nie oddalaj się, Ellie.
Ostatnio tak sobie myślałem, jak tutaj działają sanitariaty, czy mm, na przykład wywóz śmieci. Tam nie ma śmieciarzy, nie ma śmieciarek. Oni coś jedzą, generują dalej te śmieci, tak? Widać, że tutaj coś leży, tam coś leży, tak.
Ojej.
Wo, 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 czekajcie, czekajcie. Jezu.
Niebezpiecznie jest chodzić tutaj z latarką.
Chodźcie. Chyba już poszli.
Słuchaj, jaki był plan? Załóżmy, że dostarczymy cię do tych świetlików. I co dalej?
Marlene powiedziała, że mają własną strefę kwarantanny z lekarzami, którzy wciąż szukają leku.
Znamy już tę śpiewkę, co też?
A to... To, co się ze mną stało, jest kluczem do tej szczepionki.
O Jezu.
Tak powiedziała.
Na pewno tak powiedziała.
Weź się odwal! Nie prosiłam cię o to!
Ja też nie, też. Co my tutaj robimy do cholery?
A jeśli to prawda?
Żartujesz.
Co wtedy, Joel? Dotarliśmy aż tutaj, więc dokończmy misję.
Mam ci przypomnieć, co tam na nas czeka?
Rozumiem.
Trudne decyzje. Przemoknięci, zziębnięci.
Tędy! Jeśli pójdziemy przez centrum, dotrzemy do ratusza przed świtem.
Miejmy nadzieję.
Zmęczeni. Okej. Jest tutaj coś, jest tutaj co, co znajdować, że tak powiem? Chyba nie. A tu już chyba można latarkę wyłączyć, nie? Chociaż to jest za bardzo otwarta przestrzeń.
O kurde. Więc to tak wyglądają te budynki z bliska.
To wygląda przekozak.
Ale Więc co się stało?
Tereny wokół strefy kwarantanny zostały zbombardowane. Chcieli zabić jak najwięcej zarażonych.
Aha.
Dobry plan. Niestety doraźny.
Eee, co to do cholery było?
Tess, słyszałaś?
Tak, ale to było daleko.
Cholera.
Je, jesteśmy bezpieczni?
Dobra, chwilowo, poczekajcie, poczekajcie, bo tam... A tu? Wibrowało. Wibrował pad, jak, tak jakby jak na niebezpieczeństwo. Jakby coś to utnę, ale...
Chciałbym się porwać historii, ale wiem, że jak nie pozwiedzam i nie posprawdzam tutaj dookoła wszystkiego, to nie miałoby sensu ze względu na to, że te śrubki cholerne trzeba zbierać, żeby upgrade'ować bronię. Bo bez tego jest ciężko. Na pewno chciałbym upgrade'ować noże. Z tego co pamiętam. O, właśnie. A, tutaj ostrzeżenie o bombardowaniu. Ale dziwne jest to, że jak wszedłem tam do tej ciężarówki, to zaczął wibrować pad. Tak jakby na niebezpieczeństwo, tam ci czekają. A z Days Gone'a te ciężarówki otwarte, to tam, że mają gniazdo, nie? Jest mega podobne. O właśnie, pięć śrubek. No pięć śrubek to już jest naprawdę coś. No, prowadźcie. Nie da się tędy przejść? Da się.
Tutaj.
A, tędy trzeba było iść. Ona mówiła, że wysoko, tak? No faktycznie. Nisko nie jest. Czyli to wszystko zostało zbombardowane. No ale z drugiej strony, dzięki tym bombardowaniom zarażeni mają bardzo dużo miejsca na kitranie.
Ej, Tess?
Idę.
Nie ma nic. Więc stworzyli im wa- dobre warunki do koczowania. Oho. Oho.
Coś go rozszarpało. Umarł niedawno.
E, czy to źle?
Być może. Lepiej stąd chodźmy.
Coś go rozszarpało. Czyli lepiej nie przebywać w tej strefie. Za bardzo, za długo i za zbyt intensywnie.
Buforowanie sześćdziesiąt jeden procent. Może nagram
Tępy cholera!
ciurkiem ze dwa odcinki, żeby to buforowanie, to buforowanie się skończyło. A tutaj macie... O. Aha, miejsce operacji, przybycie do... Brak kontaktu. Patrol przemieszcza się w kierunku centrum. dwudziesta pierwsza, brak kontaktu, trzy godziny. dwudziesta druga osiemnaście, godzina dwadzieścia. Brak pierdolonego kontaktu. dwudziesta trzecia dwanaście, szeregowiec Atwater zgłasza kontakt wzrokowy, słuchowy, zarażeni w drugim stadium infekcji w pobliżu zawalonego biurowca. Zawalonego biuro, <laughs> biurowca. Badanie przypadku. dwudziesta trzecia czterdzieści. Wiele kontaktów z zarażonymi. Szeregowiec, szeregowiec Atwater, Sara College zabici w akcji. Otoczony, wycofany do wnętrza budynku. Oczekuje na ewakuację.
Wygląda na to, że zginęli czekając na wsparcie.
Jest is very niedobrze. Na górę czy na bok?
Kurwa mać. Klikacz.
Jezu! Co mu się stało z twarzą?
Tak wyglądasz kilka lat po zarażeniu.
Czy oni w ogóle coś widzą?
W pewnym sensie. Wykorzystują fale dźwiękowe.
Jak nietoperze?
Tak. Jeśli zaczną klikać, musisz się schować, inaczej cię namierzą.
Dobra, tu chyba trzeba będzie iść, bo tutaj chyba wymaga tego fabuła. Ale ja chciałbym zobaczyć, co jest na górze. On też tam się... O! On też tam się schował na tym półpiętrze? No ja bym się tutaj schował, w samym rogu. Otoczony przez ściany. Tędy by nie wyszli, bo jest zabarykadowane, tylko i wyłącznie po schodach by zapierdzielali. No tu na półpiętrze to trochę lipa, bo i, i z, i z góry i z dołu idą, nie? Już też nie wiem. Klikacz. Fajnie pomyślane, fajnie porobione. Szczury. Jak są szczury, to jest życie. Nie, na dół lepiej nie.
Mam wrażenie, że ten budynek zaraz się zawali.
Suplementy pozwalają odblokować nowe umiejętności. Naciśnij, by je przejrzeć. Oto suplementy się zbierały do nowych umiejętności. Tutaj. pięćdziesiąt kapsułek. To tutaj to się odblokowywało. To musi być, to jest must have, nie? Obszar trybu nasłuchiwania. Szybkie tworzenie to tak nie, szybkie leczenie też tak średnio. Rozchwianie broni, mistrzostwo ostrzy. To jest tak, maksymalne zdrowie, obszar trybu nasłuchiwa-, y, obszar trybu nasłuchiwania dobrze. I mistrzostwo ostrzy to są te trzy, w które trzeba iść. Mam dopiero pięć. A ostrze są niezbędne, żeby, jak tam było napisane, żeby się wyrwać z uścisku klikacza.
Uwaga na głowy!
Oho.
Wszystko super.
Przychyla się.
Wszystko jest super.
Jesteśmy w biurowcu, tak więc nożyczki i taśma to jest coś niezbędnego, tak więc tutaj to nie powinno być trzy czwarte rolki taśmy. To tam powinien być cały blister, cała paleta.
Pomóż mi z tym.
Dawaj, dawaj. Dawaj, Tess. Szyj. To co siedzą w tym budynku.
Nic ci nie jest?
Nic mi nie jest.
Poszukajmy jakichś zapasów.
Rany! Ale to była jazda!
Jazda, jazda. Eee, taka jazda, że trzeba się uleczyć. Nie, no. No, za, do góry i... Aha, i to. Dobra. Do góry i prawy. Okej, no dobra. Zanim pójdziemy dalej, a wiemy, co chyba dalej będzie, nie? No właśnie. Zanim pójdziemy dalej, tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać, podziękować wam za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście. Na razie, hej!